Tymczasem do szpitala przyjeżdża Kaja Wrona, najlepsza przyjaciółka pacjenta, która skrycie się w nim podkochuje.
Przepraszam, czekam na salę obserwacji. Krótki.
Wiadomość o wypadku w siłowni zaskoczyła ją, bo pacjent nigdy wcześniej nie ćwiczył. Dziewczyna nie wie jeszcze o tym, że chłopak chce się zmienić dla szkolnej piękności.
Przepraszam, ja tylko na chwilkę do kolegi. Dobrze. Jak to się dzieje?
Kaja, dzięki, że tak szybko przyjechałaś. Słuchaj, sztanga na mnie spadła na siłowni.
Sztanga? A od kiedy ty na siłownię chodzisz?
No, od dzisiaj. Słuchaj, wszystko działo się tak szybko, jejku. No, nie zdążyłem ci jeszcze wszystkim, o wszystkim powiedzieć. Byłem, byłem na randce z Kasią.
Kasią w sensie Kaśką Ignatiuk? Ja myślałam, że ty sobie jaja robisz, że ona ci się podoba. Przecież ona jest taka tępa. Nigdy jej bez telefonu nie widziałam. Nawet jak wracam do domu, to nie mogę od niej odpocząć, bo ciągle wrzuca selfie.
Słuchaj, ale ona jest taka boska i do tego wszystkiego te jej niebieskie oczy. Napisałem dla niej piosenkę, spodobała jej się, no i w sumie mm, mam jakieś u niej szanse, ale najpierw muszę przypakować. Byliśmy wczoraj w kinie.
W kinie? I co? Ona zrozumiała w ogóle, o czym był film?
Kajka, nie bądź wredna, proszę cię, ona na pewno jest super dziewczyną. No i ja się jeszcze o tym przekonam, tylko no nap- naprawdę muszę teraz przypakować.
Czekaj, czekaj, bo ja nie nadążam. O czym ty w ogóle mówisz?
Wczoraj jak wyszliśmy z kina, no to poszliśmy coś zjeść i serio było cudownie, ale no spytałem jej się, czy mam u niej jakieś szanse i powiedziała, że może dołączyć mnie do swojego grona znajomych, ale najpierw muszę przypakować.
No, mam nadzieję, że ją wyśmiałeś, jak ci o tym powiedziała.
Przecież wiesz, jakich ona ma znajomych, napakowanych, <laughs> wysportowanych. Oni wyglądają jak z okładek gazet. No i martwi się o mnie, że mnie nie polubią. No i da mi szansę, ale po przemianie.
Nie no, ja nie ogarniam. Ty chcesz się dla niej zmienić tylko dlatego, że inaczej jakieś jej głupie koleżaneczki cię nie polubią, ty się słyszysz w ogóle?
No ale wiesz, że taka laska jak Kaśka nie będzie chciała być takim facetem jak ja. No, ja nigdy nie lubiłem sportu. Zawsze chciałem się dostać na filologię. Lubię czytać, lubię pisać.
No właśnie, jesteś super gościem, Kajtek. Jesteś wrażliwy, piszesz piosenki, grasz na gitarze. Potrzebujesz kogoś, kto cię pokocha takiego, jakim jesteś, a nie jakieś Kaśki.
No, słuchaj, dzięki, że tak o mnie myślisz, ale zrozum. No, Kaśka zwróciła na mnie uwagę i bardzo mi na tym zależy, żeby teraz z nią być. Pomóż mi znaleźć jakiegoś dobrego trenera, który mi pomoże zrobić ciało.
Ciało trenera, ty zwariowałeś? Kajtek, oprzytomniej.
<coughs> Oto to Kaśka. <coughs> Wysłałem jej zdjęcie z siłowni i jak <coughs> napisałem, że jestem w szpitalu. Ty! Ona tu zaraz będzie. Kajka, proszę cię, pomóż mi.
Chyba zwariowałeś, ja do tego ręki nie przyłożę. Wiesz co? Ja muszę się napić, mam dość tego wszystkiego.
<coughs> Kaja, Kaja.